Co się dzieje w Mielcu w najbliższy weekend? W piątek, dwunastego maja w Samorządowym Centrum Kultury zwyczajowa wystawa Stowarzyszenia Twórców Kultury Plastycznej. Początek o osiemnastej. W sobotę trzynastego maja S C K zaprasza na rozmowy przy wycinaniu lasu, czyli spektakl Teatru Rozmaitości z Mielca. Początek o osiemnastej. Niedziela czternastego maja to wiosenny występ Mieleckiej Orkiestry Kameralnej w S C K o siedemnastej. Tego samego dnia dyskusyjny klub filmowy Metalowiec zaprasza na film Mężczyzna o imieniu Ow. Początek o dziewiętnastej w kinie Galaktyka. Mielczanie w ten weekend obchodzą też uroczystości siedemdziesięciolecia parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Jubileuszowa msza święta w niedzielę czternastego maja o jedenastej. Przemysław Cynkier, hej mielec kropka p l.